Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Panowie, oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło. Razem klaszczemy i śpiewamy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za miłość wiarę, oddajmy za mirę miłość, iż go serdecznie nad wszystko kochamy i kochać będziemy wiecznie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Głośno wszyscy! Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. A pokój na ziemi dziwi się zapowiedź.
Pozycie i myśleli, co to będzie za dzieci.
Krzyczymy! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała
na wysokości, chwała na wysokości,
Oto się i osioł kłaniają, że królowie podarunki oddają. Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
a pokój na ziemi.
Chwała na wysokości, chwała.
I pięknie.
Którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła.
Nie ma koleczki,
ani poduszeczki, we żłobiemu położyła Pana Bogu
Dzieci do
Chcę powiedzieć tylko jedną taką moją obserwację. Ogromnie się cieszę, że tworzy nam się ta tradycja, bo poprzez udział, poprzez wejście na drogę stajemy się prawdziwymi chrześcijanami. Chrześcijanin jest zawsze w drodze do swojego Ojca. Te drogi są różne, tak jak w wypadku Trzech Króli. Trzej królowie, trzej magowie, trzej mędrcy. Symbol mądrości, wiedzy. Otóż mądrością człowieka jest szukanie Boga. Gratuluję tym młodym sercom, że również podjęły się tego zadania. Wszystkim szczęść Boże.